Cześć, witam Was bardzo serdecznie w 12. odcinku Zagłębia Express. Dzisiaj czas na podsumowanie tego, co wydarzyło się w minionym tygodniu. Zajrzymy na Stadion Ludowy i prestiżowy mecz z GKS-em Katowice. Zobaczymy także, jak poradziła sobie drużyna w Centralnej Lidze Juniorów. Także nie zwlekajmy, zaczynajmy Zagłębie Express. Piątkowy wieczór, zima zaskoczyła ligowców. Obfite opady śniegu nad Sosnowcem sparaliżowały przygotowania do meczu z GKS-em Katowice. Na początek gorąca kawa i herbata i zabieramy się do pracy.
Z Gliwic tam śniegu nie widziałem od 95.
Traktor, łopaty i każde wolne ręce na stadionie. O planowe rozpoczęcie meczu walczyli dosłownie wszyscy. W spotkaniu z GKS-em nie mógł wystąpić Dawid Gojny. Obrońca wspierał jednak zespół z wysokości trybun.
No co tam, Gojo?
No nic, jestem z drużyną jak najbliżej się da. Zobacz, na ławce. Już tak blisko jest do linii końcowej. A widzisz, a ja zawsze przy linii biegam, to może jakoś uda się coś podmienić mnie. Nie, liczę na to, że Duri chory, to wiesz, będę grał jako Duriszka. Idzie tak? Niestety nie. Nie no, jestem pozytywnie nastawiony. Wierzę, że dzisiaj zwyciężymy i będzie humor mimo wszystko, bo to jest najważniejsze, drużyna. Ja swoje odpokutowuję. No. Cierpię, cierpię jeszcze tydzień następny, a potem wracamy do zabawy.
Ja mam nadzieję ogólnie, że to będzie taka historia jak przed kilkoma miesiącami, że do przerwy było 2-0, a później los się na przykład odwróci i będzie 3-2 dla drugiej drużyny, żeby było jak najwięcej emocji. No ale przede wszystkim to fajnie, żeby to była ofensywna piłka i żeby tutaj dzisiaj wygrał lepszy.
Zarówno w sektorach, jak i w szatni pełna wiara w zwycięstwo.
I czego oczekujesz po dzisiejszym spotkaniu?
No, oczywiście Szymon Sobczak, niech będzie jeszcze Pawłowski i jeszcze raz Pawłowski.
No na pewno fajna atmosfery, bo jakby nie tylko na boisku będzie się działo, ale mam nadzieję, że na trybunach. No liczymy oczywiście na zwycięstwo, no bo też rywal z zamiedzy, że tak powiem. No i liczymy na zwycięstwo, tylko zwycięstwo.
39, trzecia to Kielce, wynik 36.
Panowie, jaki wynik? 2-1! Kto wygrywa dzisiaj?
Jesteśmy gotowi, żeby zapierdalać. To są momenty, żeby pokazać, że możemy zniszczyć przeciwnika, panowie. Przede wszystkim szacunkiem, ale z ogromnym sercem dla tej drużyny, panowie, idziemy po zwycięstwo.
Przed pierwszym gwizdkiem oba zespoły okazały wsparcie naszym sąsiadom z Ukrainy, a następnie przy rekordowej w tym sezonie frekwencji na Ludowym rozpoczęły walkę o ligowe punkty. W barwach GKS-u od pierwszej minuty zagrali byli piłkarze Zagłębia Dawid Kudła i Arkadiusz Jędruk. Wspomniana dwójka wywalczyła z naszym klubem awans do Ekstraklasy w 2018 roku. Gra w pierwszej połowie opierała się głównie na rywalizacji w środkowej części boiska. Najlepszą okazję do zdobycia gola zmarnował Szymon Sobczak. Napastnik Zagłębia otrzymał kapitalne podanie z lewego skrzydła i mając przed sobą golkipera GKS-u, uderzył obok słupka. Do przerwy bezbramkowy remis. W drugiej połowie trener gości wprowadza na plac gry Marko Roginicia, który odegra kluczową rolę w następnych minutach. W naszym zespole pojawia się natomiast Vamara Sanogo i Zagłębie pierwszy raz pod wodzą trenera Artura Skowronka występuje z dwoma napastnikami. W 80. minucie wspomniany Roginić wygrywa pojedynek z Wojtkiem Kamińskim, zagrywa do środka boiska i Adrian Błąd umieszcza piłkę w siatce. GKS prowadzi 1-0. Zagłębie zaostrza grę, jednak zamiast gola wyrównującego oglądamy 5 żółtych kartek Sosnowiczan.
Niestety, przegrywamy to prestiżowe starcie pierwszy raz od ponad 30 lat przed własną publicznością. W środę w naszych mediach społecznościowych ukazała się licytacja koszulki Mateusza Szweda z autografami naszego zespołu. Cała kwota zebrana podczas licytacji zostanie przeznaczona na pomoc dla sosnowiczanina Piotrusia Pierchały. Licytacja potrwa do niedzieli, do godziny 20. Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech każdy się dowie. Z okazji Dnia Kobiet męska część Zagłębia złożyła najlepsze życzenia wszystkim paniom pracującym przy Kresowej. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego. Nie zabrakło uśmiechów, tulipanów i zaskoczenia. Drogie panie, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego. Sobotnie granie przy Kresowej rozpoczęli piłkarze drugiego zespołu Zagłębia. Podopieczni Damiana Nowaka rozegrali mecz sparingowy z Wartą Zawiercie. Czwartoligowiec był przedostatnim sparring partnerem Sosnowiczan przed wznowieniem rozgrywek. Spotkanie lepiej rozpoczęło Zagłębie. W 19 minucie olimpijskim spokojem w polu karnym popisał się Mateusz Popczyk, który przyjął piłkę klatką piersiową i z powietrza oddał strzał pod poprzeczkę. Radość Sosnowiczan trwała zaledwie 3 minuty. Goście przeprowadzają akcję lewą stroną boiska, a zagranie na 11 metr zamienia na gola Mateusz Maziarz. W 29 minucie następna akcja Zagłębia. Za szesnastki oddaje strzał Nikolas Korzeniecki. Piłka trafia do Popczyka, a ten zdobywa drugiego gola w tym spotkaniu. Jeszcze przed przerwą Warta ponownie doprowadza do remisu. Jedenastkę na gola zamienia Norbert Bębenek. Po przerwie role się odwracają i to goście z Zawiercia obejmują prowadzenie. Niepewna gra Zagłębia we własnym polu karnym kończy się trafieniem wypożyczonego z Zagłębia do Warty Jakuba Kuliga. W 64 minucie mieliśmy 3-2. Zagłębie mogło szybko odpowiedzieć, bo już w 70 minucie Sosnowiczanie mieli rzut karny. Jedenastkę zmarnował Roman Terbalian. Co nie udało się w 70., to udało się w 80 minucie. Rzut karny zamienia na gola Michał Barć i mecz kończy się wynikiem 3-3.
Chwilę później przy Kresowej wyjątkowa chwila, wyjątkowy mecz. Sosnowiczanie zadebiutowali w Centralnej Lidze Juniorów do lat 17. Zespół prowadzony przez Łukasza Nadolnego podejmował w pierwszej kolejce Odrę Opole. Goście to piąta drużyna minionej rundy. Zagłębie jako Beniaminek nie było faworytem tej konfrontacji. Rywale przed meczem wyglądali na zespół mocny fizycznie. Okazało się podobnie, że liczy się to, co na boisku, a nie poza nim. W 18 minucie spotkania bramkarz Odry był bez szans. Precyzyjne dośrodkowanie Igora Dziedzica z prawego skrzydła. W powietrze wychodzi Bartosz Paszczela i uderzeniem głową daje prowadzenie Zagłębiu. Zasłużona eksplozja radości w sosnowieckim obozie. Kibice, którzy przybyli na Kresową, mogli być zadowoleni z przebiegu meczu. Obie drużyny grały na dużej intensywności, przeprowadzając sporo ataków zakończonych strzałami. Pierwsza połowa bardzo obiecująca w wykonaniu Zagłębia. Odra nie potrafiła znaleźć sposobu na Sosnowiczan. W przerwie analiza sztabu szkoleniowego. Zmiana i kolejne 45 minut walki, i to dosłownie. Arbiter w drugiej połowie spotkania pokazał aż 6 żółtych kartek. W końcowych minutach dochodzi do nerwowych przepychanek po faulu Aleksandra Piątka. Sędziowie mieli sporo pracy zarówno podczas meczu, jak i po końcowym gwizdku. Ostatecznie Zagłębie wygrywa 1-0. Premierowy mecz, premierowe zwycięstwo. A już za tydzień mecz ze Śląskiem Wrocław.
Żadne zwycięstwo nie będzie tutaj podane na tacy. Ale gratulacje, ciężka praca, koncentracja, cały mecz przyniosły efekty. Brawo panowie, brawo! Tomala! I wybierz sobie jednego strzel, 16.
A na koniec czas na rozwiązanie konkursu z ubiegłego tygodnia. Pytanie brzmiało, jakim wynikiem zakończył się ostatni mecz ligowy pomiędzy Zagłębiem Sosnowiec a GKS-em Katowice na Stadionie Ludowym? Prawidłowa odpowiedź to 3-0. Osoby, które poprawnie wytypowały wynik tego meczu, otrzymają karnety na trybunę krytą. Oczywiście ze zwycięzcami skontaktuję się mailowo. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.